Cześć, witajcie. Jesteśmy schroniskiem dla bezdomnych zwierząt, prowadzonym przez Częstochowski Oddział Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami. Zajmujemy się opieką nad psiakami bezdomnymi i bezdomnymi kociakami. Wolontariusze oprócz tego, że wyprowadzają nasze zwierzęta na spacery, pielęgnują je, dbają o ich rozwój, uczą posłuszeństwa, ale także pomagają nam w takich codziennych obowiązkach, czyli sprzątają w boksach, sprzątają u kotów, ale nie tylko. Jeżeli organizujemy jakieś akcje typu psiechadzki bądź jakieś imprezy, to pomagają nam w organizacji, a także w nich uczestniczą, zbierają datki, promują schronisko, a także adopcje. Możecie zostać naszymi wolontariuszami. Wystarczy, że macie ukończony szesnasty rok życia i macie w sobie pełno energii i zapału do tego, by móc pomagać bezdomnym zwierzętom. Wolontariat u nas to nic innego jak spacery ze zwierzętami, spędzanie czasu w kociarni, a także aktywne promowanie adopcji naszych podopiecznych. Jeśli chcesz zostać wolontariuszem, na naszej stronie schronisko kropka częstochowa znajdziesz odpowiedni formularz zgłoszeniowy, który wypełniasz, przynosisz do nas do schroniska bądź wysyłasz mailem. Wolontariat na piątkę.